Prawdziwa odnowa człowieka, jeżeli ma się kiedykolwiek dokonać, musi się dokonywać najpierw poprzez odnowę swojego sumienia. W kolejnym odcinku naszego spotykania się chciałbym rozpocząć od takiego pięknego, ale też i takiego pogodnego cytatu człowieka, który jest kojarzony z sumieniem, święty John Henry Newman, który napisał niewielką, ale znakomitą książeczkę o sumieniu chrześcijańskim. Swego czasu powiedział, że gdyby można było przyrównać, gdyby miał sprowadzić religię do toastów po obiedzie, choć z pewnością nie o to chodzi, wypiłbym rzecz jasna pierwszy toast za papieża, to znaczy wypadałoby wypić pierwszy toast za papieża, ale mówi, że on jednak postąpiłby inaczej. Gdyby miał do wyboru pierwszy toast wznieść za papieża, z całym szacunkiem do niego, czy też za sumienie, to mówi, że jednak pierwszy, najważniejszy toast to wzniósłby za sumienie. W tym odcinku chciałbym powiedzieć o tym, jak kształtować poprawnie sumienie. Co zrobić, żeby nasze sumienie było prawidłowo uformowane, to znaczy, żeby nam za każdym razem prawidłowo pokazywało, gdzie jest dobro, gdzie jest zło. Albo kiedy uczynimy dobro, żeby nam sumienie prawidłowo przytaknęło, a kiedy uczynimy zło, żeby sumienie też nas nie oszukiwało, że tam, gdzie jest zło, to zło też jest. Myślę, że w pierwszym rzędzie należałoby powiedzieć o czystej intencji. Mianowicie myślę, że podstawową zasadą jest takie zdanie. Cokolwiek czynisz, czyń zawsze wszystko z czystą intencją. Co to jest czysta intencja? Czysta intencja jest wtedy, kiedy cokolwiek robimy, czy mówimy, czynimy to ze względu na Pana Boga. Że najważniejsze, żeby to, czy Pan Bóg się z tym jak gdyby zgadza, czy to się podoba Panu Bogu. Święty Klemens Hofbauer, redemptorysta, apostoł Warszawy i Wiednia, kiedy miał 7 lat, umiera mu ojciec i zapamiętał z tego pogrzebu, z dzieciństwa, takie spotkanie, wydarzenie ze swoją mamą. Mianowicie po tym pogrzebie mama wzięła go przed taki przydrożny krzyż misyjny i powiedziała, mówi zdanie, które Klemens zapamiętał do końca swojego życia. Pokazała na krzyżu i powiedziała tak: Od dzisiaj On będzie twoim ojcem. Postępuj tak, żeby twoje życie podobało się tylko Bogu. Klemens mówi, że to zdanie wryło mu się w pamięć, że pamiętał je przy końcu swojego życia. I mówi, i przez życie szedł jak gdyby z tym zdaniem. I za każdym razem w kolejnym etapie swojego życia pytał się zawsze tylko jedno. Czy to, co robię, podoba się Bogu, nie ludziom. Także pierwsza zasada jest, że cokolwiek mówisz, czynisz, jak postępujesz, pytaj się o to, czy to podoba się Bogu, nie ludziom. Czysta intencja. Druga zasada, chociaż kto wie, czy ona nie powinna być właśnie nawet pierwszą, mianowicie jeżeli mówimy, że sumienie to jest wewnętrzny głos Pana Boga, to należałoby jak gdyby wrócić do podstawowego zdania ze Starego Testamentu i najważniejszego przykazania dla Izraelitów, mianowicie rozpoczynające się od słów słuchaj, słuchaj Izraelu. I mówi się, że naszym podstawowym zadaniem jest słuchać sumienia. Jeżeli sumienie jest głosem, wewnętrznym głosem, to naszym zadaniem jest słuchać sumienia. Bo my niestety możemy przyciszać. Można tak przyciszać, jak ścisza się głośnik telewizora czy radia. Jeżeli są sytuacje, które nam nie odpowiadają, jakieś słowa, które nam nie pasują, chociaż są prawdziwe, niestety my w swojej wolności możemy to sumienie przygłuszać. A ta zasada pierwsza, niech będzie pierwszą jednak, słuchaj. Słuchaj sumienia swojego. Najważniejsze, słuchaj. I dopiero potem będzie się działo coś lepszego. Trzecia zasada, jeżeli chcesz mieć dobrze ukształtowane sumienie, to zasada, która oczywiście ma swoje źródła w Biblii, w przestrzeganiu dekalogu. Jeżeli chcesz, żeby twoje sumienie było odpowiednio ukształtowane, przestrzegaj dekalogu. Kiedy do Jezusa przychodzi tak zwany bogaty młodzieniec i pyta go o życie wieczne, to znaczy pyta go, co zrobić, żeby moje życie tu już na ziemi było sensowne, żeby to życie moje gdyby zapracowało na życie wieczne, to Jezus każe mu wyliczać przykazania, a potem mówi, no przestrzegaj przykazań. Nawet nie tyle najważniejsze jest, żeby on znał te przykazania, tylko mówi, przestrzegaj przykazań. Jeżeli zatem chcesz, żeby twoje sumienie było prawidłowo ukształtowane, zastosuj w swoim życiu 10 przykazań, tylko w całości.
Bo to, co wspomniałem w poprzednich odcinkach, cały problem polega na tym, kiedy my w swoim rozumie zaczynamy tworzyć, w cudzysłowie, tak zwane swoje przykazania. Przykazania jakieś takie poprawiane. My często chcemy poprawiać Pana Boga. Często mówimy, że niektóre właśnie przykazania są nieodpowiednie do dzisiejszych czasów. Niektórzy wprost ludzie wierzący mówią, że tak jakby Pan Bóg nie przewidział, co się będzie działo w XXI wieku, że te 10 przykazań to może one pasowały w Starym Testamencie, ale czy w dzisiejszych czasach? Jeżeli zatem chcesz, żeby twoje sumienie było prawidłowo ukształtowane, przestrzegaj 10 przykazań. Te 10 przykazań można porównać do strun w gitarze, że kiedy gitara jest harmonijna, wtedy kiedy wszystkie struny są odpowiednio nastrojone i kiedy są wszystkie, kiedy zabrakło tam jakiejś jednej struny, to jest tak zwana dysharmonia. I pod tym względem ważne jest, żeby przykazania traktować w całości, a nie zachowywać się, jakbyśmy byli w restauracji i wybieramy jakieś jedno, drugie danie, które tylko nam odpowiada, a to, co jest trudne albo nam się jakoś nie podoba, no to odsuwamy na bok. Kolejną taką cechą dobrego, prawidłowego sumienia jest modlitwa, z tym, że modlitwa taka szczególna. Ona ma swoje znowu źródła w Księdze Starego Testamentu, w pierwszej Księdze Królewskiej. Mianowicie, kiedy król Salomon został wybrany właśnie na króla, był młodym człowiekiem. Jest opisany taki epizod, że Salomon miał sen, przyśnił mu się Pan Bóg i w tym śnie Pan Bóg mówi, że proś o co chcesz, a dam ci. I Salomon powiedział, że jest młodym człowiekiem, młodym królem, będą przychodzić do niego ludzie z różnymi problemami, więc prosi go o taki dar mądrości, taki dar rozeznania, dar rozstrzygania między dobrem a złem, żeby wiedział, jak ma postąpić. Myślę, że przykład króla Salomona dla nas jest bardzo charakterystyczny, żeby mieć prawidłowo ukształtowane sumienie.
Żeby dobrze wybierać, trzeba prosić o tak zwany dar rozeznania. To, co teraz bardzo przypomina, chyba jedno z najbardziej popularnych słów wprowadzonych przez papieża Franciszka, że modlić się o światło Ducha Świętego, jak mam postąpić w danym momencie. Prosić o dar rozeznania, jak mam decydować, kiedy są czasami jakieś takie trudne sytuacje. I żeby wiedzieć, jak postąpić w danej sytuacji, trzeba modlić się o ten dar. Codziennie, wytrwale modlić się o dar rozeznania. Na pewno też tym, co kształtuje pozytywnie nasze sumienie, jest nie tylko czytanie Biblii ze zrozumieniem, ale też na pewno chodzi o czytanie Biblii w znaczeniu takim, że próbujemy wprowadzać ją w życie, a co jeszcze ważniejsze, że próbujemy odnieść słowa Biblii do swojego życia. Że cokolwiek robię, jakkolwiek postępuję, pytam się, czy to ma jakieś odbicie w Piśmie Świętym. I odwrotnie, czy to, co mówi Pismo Święte, jest obecne w moim postępowaniu. Nie da się oczywiście też ukryć, że tym, co kształtuje bardzo pozytywnie nasze sumienie, jest sakrament spowiedzi. Regularna, ale regularna spowiedź. Problem polega właśnie na regularności. Porównuje się sumienie do okularów, że trzeba je tak co jakiś czas przetrzeć. Jeżeli ktoś nosi okulary, aby nie przecierał, no to wtedy wszystko jest takie niewyraźne, można czegoś nie zauważyć. I sakrament pojednania, regularny sakrament pojednania, a praktyka i doświadczenie Kościoła mówi nam o najlepiej comiesięcznym takim zweryfikowaniu swojego życia. To na pewno ma pozytywny wpływ na nasze postępowanie i na wybory. Za każdym razem, kiedy korzystamy z sakramentu pojednania, jest to sakrament, więc jest umocnieniem w czynieniu dobra, ale też za każdym razem, kiedy przystępujemy do sakramentu pojednania, to czynimy tak zwany rachunek sumienia, który nie jest, czy nie ma być tylko przecież liczeniem grzechów, bo to byłoby najprostsze, tylko każdy rachunek sumienia to jest tak, jak mówił Henry Nouwen, ten znany holenderski kapłan, pisarz, mówi, że to jest przede wszystkim, ma być refleksja nad swoim życiem. Twierdził, że jeżeli ktoś nie myśli o swoim życiu, to takie życie w ogóle nie jest warte przeżywania. I przystępując do comiesięcznego sakramentu pojednania, my nie tylko szybko mamy policzyć nasze przewinienia, ale przede wszystkim zastanowić się nad tym, gdzie ja jestem ze swoją wiarą, w jakim miejscu swojego życia, czy to moje życie idzie do przodu, czy niestety stoi w miejscu. Także to bardziej chodzi o to, żeby myśleć o swoim życiu. Takich pięć, z tego co policzyłem, pięć takich prostych zasad kształtowania sumienia. I wracamy znowu do tego zdania papieża, że Polska nieustannie potrzebuje ludzi sumienia. Można to zdanie też tak trochę rozszerzać, można powiedzieć, że na przykład wierni gromadzący się w kościele potrzebują kapłanów o dobrze uformowanym sumieniu. Dzieci potrzebują rodziców o dobrze ukształtowanym sumieniu. My też jako kapłani oczekiwalibyśmy też wiernych świeckich, którzy mają dobrze uformowane sumienie. Polska na pewno potrzebuje ludzi o dobrze ukształtowanym sumieniu.